Wyszła ode mnie właśnie Asia, która była na analizie kolorystycznej i bardzo fajnie to dzisiejsze spotkanie pokazało to, jak nie powinno się wchodzić w pewne schematy w momencie, jak szukamy na własną rękę gdzieś tam rzeczywiście swojego typu kolorystycznego. Asia, jak przyszła, to mówi, że zawsze szukała swojego typu w kierunku właśnie jasnej wiosny albo jasnego lata, ponieważ jest blondynką, ma oczy takie szaro-zielone, ma stosunkowo jasną cerę, w związku z tym jakby wszystko tam rzeczywiście było takie w kierunku tej, tego jasnego typu kolorystycznego. Natomiast jak chodziła w różnych kolorach, mówi, że chodziła w różnych ciepłych, miała fazę bardzo na ciepłe kolory, później miała na fazę na chłodne kolory, później z powrotem wróciła do tych ciepłych, ponieważ w nich się mimo wszystko czuła jakoś lepiej, to jednak jak zakładała te wszystkie jasne kolory, czuła się w jakiś taki sposób trochę rozmyta, jakby taka trochę też właśnie niewidoczna, że czuła, że musi coś właśnie w tej swojej urodzie takiego dopalić, żeby rzeczywiście te kolory w jakiś sposób z nią grały. Natomiast jakby zaczęła się gubić w momencie, kiedy zaczęła, kiedy nosiła kolory, nie wiem, bardzo podobne, typu jasny niebieski, który był taki delikatny, pastelowy, albo też jasny niebieski, który był taki już bardziej przydymiony. I mówię, że niby są bardzo podobne te kolory, oba są w zasadzie jasne, natomiast w jednym czuję się gorzej, a w drugim no czuję, że naprawdę to jest to, wszyscy chwalą ją, że świetnie wygląda i też zresztą się tak czuła. I całkiem niedawno gdzieś tam właśnie słuchała mnie na, w różnych moich pogadankach, że też właśnie to podkreślałam, że to, że jesteś blondynką, wcale nie oznacza, że musimy iść tylko i wyłącznie w kierunku jasnego typu kolorystycznego, czyli właśnie jasna wiosna albo jasne lato, tak jak właśnie poszukiwała to Asia, ponieważ w jej przypadku właśnie tutaj totalnie nie chodziło o to, że kolor powinien być u niej jasny, tylko chodzi o to, żeby kolor był po prostu zgaszony, przytłumiony, taki lekko przy, przydymiony, przybrudzony w jakiś sposób. I dopiero wtedy zaczęła łączyć kropki gdzieś tam właśnie w swojej głowie i dopiero wtedy zrozumiała, że najprawdopodobniej tu nie chodzi właśnie o to, żeby było jasno, tylko żeby było to przygaszone. W związku z tym zaczęłyśmy podczas analizy kolorystycznej, zweryfikowałyśmy gdzieś tam ten kierunek poprzez ramy kolorystyczne i rzeczywiście już same ramy nam powiedziały, że najprawdopodobniej będziemy iść w kierunku przygaszonym, czyli to, co całkiem niedawno Asia zaczęła już u siebie właśnie podejrzewać. E, chusty i również tutaj kartoniki kolorystyczne e, podpowiedziały mi, że, że rzeczywiście absolutnie tutaj jest Mm, Przygaszenia jak najwięcej i rzeczywiście też tego takiego ciepła. Generalnie też bardzo częstym takim, może nie błędem, ale nie, niepotrzebnie za bardzo skupiamy się na tym, żeby zero-jedynkowo podejść do temperatury naszej urody. A ta nasza temperatura wcale nie jest tak zero-jedynkowa, chyba że rzeczywiście to jest priorytetem akurat w przypadku Twojego typu urody. Więc jeżeli nie jesteś albo po prostu ciepłym typem, albo po prostu chłodnym, to najprawdopodobniej jesteś po prostu typem mieszanym i wcale to nie jest takie oczywiste, żeby zweryfikować i jakby zero-jedynkowo ocenić, czy jesteś ciepłym typem, takim jakby właśnie zero-jedynkowo, czy, czy chłodnym. Więc tutaj najważniejsze, żeby po prostu skupić się może na innych atrybutach koloru, typu właśnie na przykład zgaszenie, niż na tym, czy jesteśmy ciepli, czy chłodni. I u Asi totalnie wyszło to, że priorytetem nie jest ciepło czy chłodne, albo też czy jasne, to co na początku myślała, ale najważniejsze jest, by było po prostu zgaszone. W związku z tym wszystko już z Asią wyjaśniłyśmy. Asia już wie, w jakich tam, w której palecie ma się obracać, które kolory są dla niej najlepsze, których raczej gdzieś tam faktycznie powinna unikać lub ewentualnie trzymać je troszeczkę z dala albo ewentualnie jako akcent. I leci do domu i zaczyna robić porządki w szafie. W związku z tym, kochani, kolejny kolorowy ptak wyleciał na nasze ulice.